Cześć, Paulo z tej strony. Asterigos Curse of the Stars. Mam przyjemność zaprezentować wam pierwsze wrażenia z gry. Bardzo tajemniczej gry, gdyż widziałem już wcześniej kiedyś trailery z tej oto gry, lecz nagle ona ucichła, nikt nie wie co i jak. Data premiery siódmy dziesiąty dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i jest, wersja cyfrowa na PlayStation pięć, niestety nie ma języka polskiego. Zobaczmy sobie, co ma gra do zaoferowania. Weźmy sobie poziom trudności Adventure.
I'll be able to help. I promise. Please, just let me join.
Hild, I've made my decision. It's not yet time for you to take part in this mission.
No! Papa! Uh, huh? Oh, by the winds. The magic aura here must be too strong. And here I thought I'd gotten used to it. This is the cursed city of Aphis, after all. Huh. Oh, my things are all gone. Damn it. Just what I needed.
Okej, nie ma języka polskiego, trudno. No ale z czym wam się kojarzy, jak widzicie pierwszy raz tą grę? No mnie się bardzo kojarzy z tak. No wygląd troszeczkę jak e, Immortal Fenyx Rising, prawda? Ale świat bardziej podchodzi pod Kenę. Więc mamy już dwie gry w jednym. Zobaczmy, co ona ma dalej. Co to jest? E, interakcja. Podstawowe e, ruchy. Kwadrat. E, uderzenie pierwszą bronią. L jeden. Technika. Trójkąt. E, druga broń, atak drugą bronią i L dwa. Jakieś znowu techniki bronią. Dobrze. Aha. Dasz to pewnie parowanie.
Damn! Some of my weapons are missing. What happened while I was knocked out?
Aha, to jest coś takiego. Tu jest zmiana broni, okej, jedna. I druga. Weźmy to, co mamy.
Some salve! Luckily, it's still in the bag. I don't dare think about how I'd finish my mission without these medicines.
Takie składniki, które nas będą leczyć i dawać nam dodatkowe moce. Okej, finish. Notatka, sprawdź.
There's been no word from my father or the Legion since they arrived at the Cursed City. I need to find them as soon as possible. This is my only chance to prove myself. Hmm. I can't dawdle here. Maybe I should have a look around first.
Nie no przecież... Aha, dobra. To jest tak, L jeden i L dwa. Takie coś. No to rozwalmy to. Pozbierajmy to, co mamy pozbierać.
What's this? It's filled with magic energy. I've never seen such a high purity. Could it be something from Aphis?
No nie wiem, może być, może być. Czyli mieczem wymachujemy za pomocą kwadratu. Tym oto toporem za pomocą trójkątu. A tutaj zmieniamy broń, tak? L jeden to jest mieczyk. Tak jest, a L dwa to jest właśnie ten topór. Mamy pierwszego przeciwnika.
Hey, who's that? Hey, those are my weapons! Stop!
Okej, musimy za nim lecieć. A ty nie umiesz jeszcze podskakiwać, tak? W tym momencie. Trudno. Co my tu mamy?
Put down my weapons, you hear me?
Tak, już ci zostawi. Na pewno ci zostawi twoją broń. Oczywiście pasek zdrowia to mamy w lewym dolnym rogu, plus pewnie jakieś moce. Co tu jeszcze mamy? Open.
Hmm, if I had my daggers, I could pry it open.
A, potrzebujemy sztylety, żeby otworzyć. Kolejny, yy, kolejna notatka, jakiś archiwa, dokument, którą my zebrali. Pozabierajmy to. Co mamy do zabrania? No, strasznie mi się kojarzy z Keną. Strasznie mi się z Keną kojarzy, ponieważ też sobie ogrywam Kenę w tym momencie na najtrudniejszym poziomie trudności, żeby zrobić z niej platynowe trofeum. Zostało mi w sumie dwa trofea, w sumie jedno. Ukończ grę na najtrudniejszym poziomie trudności. To jest jakiś znowu jakiś potworek. Co on mi robi? Ja go mogę pokonać? W sumie jest nieszkodliwy. A, uciekł nam, okej.
Hey!
Tutaj jest.
Stop! Damn it! He got Through! I need to
Mamy platform, wspinanie się po wciśnięciu krzyżyka. Tak.
think of a way to get to the other side.
Sprawdźmy, jak to działa.
Is that a magicite device up ahead?
Jakieś nowe miejsce. Co to jest? Z tego co mi wiadomo, też sporo, yy, jak to powiedzieć, mitologia grecka i rzymska będzie się przeplatała w tej grze. Tak kiedyś było mówione, więc sprawdzimy, co to jest. A, czyli to jest taki jakby ala punkt zapisu, odpoczynku. Tutaj ten konduit pozwoli nam zregenerować swoje zdrowie, ale podczas regeneracji wszyscy przeciwnicy, którzy zostali pokonani, z powrotem się odrodzą. Trzeba mieć to na uwadze. Mamy też ability, zdolności. No jest, jest największy minus, że nie ma w tym momencie języka polskiego.
Oh, what is this feeling? My body feels normal. It should be fine, right?
Kurde, notatnik ma, notuje. No teraz mi się to kojarzy, jakby to był Uncharted. Nathan Drake coś tam nadubał w swoim notesiku. Zobaczmy. Rest lift. Eee, w sumie, co nam to da? No zobaczmy, jak to działa przynajmniej, nie? Jeszcze my żadnego przeciwnika nie pokonali, więc jakby my nie mieli zdrowia, to by nam pewnie się całe odnowiło. Okej, którędy mamy przejść? Którędy my tu przyszli? Tu coś jest, notatka? Nie. Tylko słońce pada. Już nie pamiętam skąd my... Aha, stąd my przyszli. Teraz pytanie gdzie... Aha, tu jest powrót. Jeszcze tylko zerknę. Tak, dobra. Idźmy przed siebie, bo to jest ważne. Tego nie potrzebujemy. Oho, to mamy teraz, żeby sobie po wciśnięciu R trzy dać kursor, znacznik na przeciwniku. Czyli z nim będziemy walczyć. O ty dziadu.
A, też tam bierze, tak? Zaraz zobaczymy, czy jesteśmy tak odporni na ich ciosy. No w miarę. Czyli prawdopodobnie ten pasek na dole złoty, zaraz jeszcze sprawdzę, czy to jest wytrzymałość moja.
Looks like you want it the hard way.
Aha, użyj y, umiejętności R jeden plus kwadrat, R, R jeden plus trójkąt, albo kółko, albo krzyżyk. Okej, zobaczmy. Czyli w ten sposób muszę, okej, było pokazane co. Ajajaj. Musimy teraz, aż się nam naładuje. Ej, ej, spokojnie. Wstawaj, wstawaj, kobieto. <laughs> Został pokonany? Ktoś jeszcze został?
<sighs> I need to hurry up and find my weapons.
Wiem, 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 musimy się postarać. Kolejne do zebrania. Źle wymierzyłem po prostu uderzenie. Musimy popatrzeć, co to jest R jeden. siedemdziesiąt pięć procent, czyli pewnie jak będzie sto procent będziemy mogli użyć... Będziemy mogli użyć... O, mamy! Tej oto, tego specjalnego ataku.
Staff, spear, bracelets, and my daggers. All right, I've got them all back.
Zasugerowała nam Hilda, że możemy wrócić i dzięki tym sztyletom yy, otworzyć skrzynię, tak? Finish.
This will make getting to Aphis much easier.
Magic Wonder. Wiecie co, ja chyba jeszcze kupując tą grę, nie wiem, czy nie dostałem jakichś nowych pakietów. Chyba to, dokładnie. To jest mój ten, yy, dodatkowy nagrody za wykupienie przedpremierowo gry. Mamy punkty, więc zużyjmy je sobie na atak, tak? Zdrowie i nie wiem, co to jest. Weźmy po jednym, jak to mam dać w ten sposób, czyli krzyżykiem w prawo, krzyżakiem w prawo dajemy punkty, to rozmieśćmy je. Aha, mamy ze stu do stu pięciu, sto dziesięć. Niech będzie tak. Tak, tak. I potwierdźmy to. Zgadza się? sto piętnaście, tak jest. Tu mamy jeszcze punkty talentu. Rozdysponujmy je i zobaczmy, o co chodzi. Tutaj nam co daje? Magic Gem.
Zaznaczmy tak. Tutaj weźmy dodatkowe dziesięć punktów y, mniej, pewnie na zużyciu energii. Tutaj tak samo pójdźmy w tą gwiazdkę. I teraz może teraz co? Tu? Nie, tutaj musimy iść. Tutaj i tutaj, ok. Potwierdziliśmy. Wszystko my wydali. Tutaj co mamy? Setting. O kurde, ile tego jest. Perki, nie perki. Tu coś mamy kolejnego. Ja tego jeszcze nie rozumiem. To jest to pierwsza broń. W ogóle pod kwadratem. Setting skills. Ile tego jest? Profil. Ekwipunek. Dziennik. I jakieś achievementy. Dobra, idźmy dalej. Nie ma co. Tu nam się odblokowało. A możesz biegać? Możesz biegać. Sprawdźmy. Kolejna notatka znaleziona. I teraz co? Schodzimy tu, czy idziemy tu? Dobra, zejdźmy może tutaj. Zobaczmy, co jest. O, kolejny przeciwnik. O ty, o ty, o ty, ej, ej, kurde, dziadu. A się chłopak rozszalał. Ja nie mogę. Tu jakieś my coś kryształki zebrali. Co to w ogóle jest? Tu są kolejni. Kolejni przeciwnicy do pokonania. Teraz już jakieś psy. Co chwilę ktoś inny. To mi się podoba. Naładował mi się? Nie, jeszcze nie mamy. Ciekawe, jak to naładować. Ty się przyciąłeś, tak? O, mamy level up. Level up. Został pokonany? Tak jest. Oj, Hilda, Hilda. A zauważyliście, że coraz więcej gier właśnie takich przygodowych, bo to jest przygodowa gra R P G, ma coraz więcej yy, głównych bohaterów yy, kobiet? Fajnie, fajnie. O kurde, mamy jakiegoś małego bosika.
Whoa! It's coming this way!
O, muszę być ostrożny, bo ja gram już na wyższym troszeczkę poziomie. Więc, no właśnie. Widzicie, ile mi wzięło? Ciekawe, co to służy, do czego to służy. sto procent mi wziął zdrowia. I znowu. Sorry, Hilda. Ej, jak zaraz czegoś nie zrobię, to mnie pokona. Nie ma żartów. Dobra, parę uderzeń i ucieczka. Naparzamy ile wlezie, naparzamy ile wlezie. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze, widzimy to właśnie w prawym dolnym rogu, jak nam pasek z tej energii, tego magicznego ataku się nam... Wypij, wypij zdrowie, wypij zdrowie szybko. Dame! Ciekawe, co się stanie. Gdzie się odrodzimy. Uwaga! Kurde, to jest poziom yy, normalny. Przygoda. I takie problemy. Tak wymagający przeciwnik. O, wow. No nie, nie, ewidentnie nie ma takich yy, ruchów jak Kena. Kena zdecydowanie szybciej robiła to wszystko. Czekaj. O, ale mnie podrzucił. Wow, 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 uciekaj! Nie lubię, nie lubię, jak mi się gra tak przycina właśnie. Przecież stanie między ścianą a przeciwnikiem i nie mamy właśnie możliwości ruchu. Nie no, teraz się czuję, jakbym walczył w jakiejś grę Soulsy. Sakra, to jest taki troszeczkę silniejszy przeciwnik, a tyle problemów już sta- stawia. Szykuje się do ataku, okej. To my w tą stronę. Wykorzystajmy to, póki jest oszołomiony.
Aż czterysta dwadzieścia dziewięć dostał. Czyli musimy czekać na takie ataki. Nie ma innej opcji. Uważaj, Hilda. Kolejny nowy atak. Musimy poznać jego ataki. Właśnie się męczy. Trzeba zaatakować parę razy i uciekać. Wypij, wypij, wypij. Ale nie ma, nie ma tutaj płynności w tym momencie. Może będzie jakaś aktualizacja, która nam da język polski. Nie czuję tej płynności tej jak w Kenie, że walki były naprawdę wymagające są na już najtrudniejszym poziomie. Ale tutaj widzimy jak, ja przynajmniej to czuję i widzę, jak ta gra wygląda w porównaniu do Keny. No to Kena to jest mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o walkę i, i, i w ogóle wszystko. To samo Immortals Fenyx Rising, zdecydowanie lepiej. Nie było takiej opcji, żeby moja postać wchodziła po prostu w przeciwnika. Już zmęczyłeś się, dziadu? Dobra, niech on swoje takie ataki zrobi. Trzy razy pewnie tak będzie szarżował. Dokładnie. I teraz się zmęczy. Można to było przewidzieć. Jak wiadomo, no pewnie y, uderzenia mieczem są szybsze niż toporem. Zawsze tak w grach jest, nie? Ponieważ potrzebujemy trochę czasu, żeby nabrać tej energii. Nie teraz, w ostatniej chwili. No ci się udało, Hilda. Udało ci się, aż ci wziął dwieście. Czaśnij go teraz. Żeby on nas nie czasnął. Trzy ataki, pamiętajmy. Jeszcze raz. No, pamiętamy wszystko, no. Wstawaj, wstawaj, kobieto. Napij się, napij się. Co będziesz teraz wziął na nas? Tak jest. Ale zużyłem fiolek. No trudno. Trudno. Nic z tym nie poradzę. Trzy razy. Jeszcze raz będzie na nasz bieg. Tak jest. No szkoda, że nie ma łuku. Ale pięknie oberwał. No tego nie widziałem. Mamy go. Został pokonany. Level, level cztery został wbity. No i musimy wrócić. Wrócić, tak? Którędy? Tędy. Idźmy dalej. Stąd my przyszli. Tutaj mamy fiolkę. Zabierzmy ją. I skąd my przyszli? Chyba stąd, tak? Tak jest. Ja wiem, że tam na nas czeka kładka jeszcze u góry, ale wszystko w swoim czasie.
No gra ma jeszcze... Według mnie nie jest tak dopracowana jak... O, patrzcie, gdzie my przyszli. Stąd. No to świetnie. Czyli to było takie opcjonalne, żeby się dostać do tego właśnie Alabosa. Tutaj, tutaj jest jeszcze przeciwnik, ale już dajmy mu spokój. Ile tutaj jest tych przeciwników? Skupmy na nich uwagę. Tutaj jest znowu ten jakiś główny boss. Ale pięknie oberwały. Dawać go, wykończenie. Ktoś jeszcze? Oczywiście, że został. Pięknie. Teraz gdzie? Tu? Czy tu? Może najpierw pójdziemy tutaj jeszcze. Kolejni przeciwnicy. No on już zaczyna czarować. Nie pozwólmy mu. Nie pozwólmy mu na ataki. No ej, widzieliście, co chciał zrobić? Gdybym nie odskoczył, już by było po mnie pewnie. Już by było po mnie. A, okej, a tu. Break. To już wiemy, gdzie jesteśmy. Zrobiliśmy sobie drogę powrotną. Fajnie. Mamy coś jeszcze do rozdysponowania? Ability. O, weźmy sobie dodatkowe. Od razu pakuj to. Tutaj, tutaj, tutaj. Yy, potwierdź dokładnie i wyjdźmy stąd. Mamy też punkty talentu. Zbieramy, zbieramy. To nam się przyda nawet do walki, do wszystkiego. Bierzemy to. Nawet nie czytam, nawet nie czytam, co to jest, nieistotne. Yy, potwierdźmy tylko, żeby nie stracić tych punktów umiejętności, które, yy, talentów, które my już wykorzystali. I idziemy dalej. Mhm. Co to będzie? Sami ocencie, jak gra wygląda. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o grafice, o tym, jak wyglądają postacie, jak po, y, wygląda świat. No i minus, bo nie ma języka polskiego. Co to będzie? Walka z bossem? O pewnie. O kurde.
Damn it! I can't keep going until I defeat.
Co teraz? Jak się tutaj walnąć? No, z krokusiem. Zaznaczmy go może lepiej, co?
A mnie dziabnął, ty, ty, spokojnie. Nie, nie kąsaj. Nie kąsaj ręki, która cię karmi, dziadu. Jeszcze do nas będzie pluł. Ej, ej, ostrożnie. Nie, nie przeholuj, nie przeholuj, Hilda. Spokojnie. To już będzie dłuższa walka i bardziej wymagająca. Ej, uciekaj. Czy ja bym to mógł zablokować? Zobaczmy. No niby coś tam... Nie, jednak takich ataków nie. Uciekaj, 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 uciekaj. Jużśmy sprawdzili, co on potrafi. Muszę znaleźć chwilę, żeby się wyleczyć. W ostatniej chwili. Mocny, mocny jest. Ma bardzo długi pasek zdrowia. Uuu. Przydałby się łuk. Czy przydałby się łuk na y, ataki z dystansu? Niestety nie mamy w tym momencie. Nawet nie wiem, czy będą. Ja tą grę poznaję wraz z wami, także tyle wiem, co wam pokażę w tym momencie. Pierwsze wrażenia. Bardzo, bardzo duży minus, jak powtarzałem. No i właśnie tego nie ma opcji. Jak ja tego nie lubię w grach, jak mi się postać wchodzi przeciwnika, jak walczymy. No przecież to jest... Przecież to jest naprawdę... Dobra, mamy ten atak, weźmy go. Zobaczmy, ile weźmie. Zdecydowanie wziął. Okej, wystarczy, żeby nie przesadzić. Jeszcze raz by się pasowało naładować ten atak, żeby pokonać tego. Nawet nie wiem, jak to przeczytać. Ale widzicie, wielu próbowało go pokonać. Niestety im się nie udało. Ma sporo strzałów w sobie wbitych. czternaście. Ej, jak on schodzi na tych łapach. Uniknęliśmy tego potężnego ataku ogonem. Bardzo fajnie.
Powiem wam, ta walka jest troszeczkę łatwiejsza niż ten pierwszy mini bossik. Bo te ataki ma takie, jest po prostu większa arena do walki, to jest też plus. Ej, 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 już spokojnie. Szarżował na nas. Ostatni cios, mamy to. Killer Croc, szósty level, poziom.
Looks like it dropped a weapon.
Tak, gdzie? Sprawdźmy tą broń.
That's the Northwind Legion's mark on the hilt. Papa and the others must have come this way. Perfect. At least I'm on the right track. They must have already entered Aphis.
A właśnie, miałem iść do tego i zapomniałem z, y, otworzyć tej skrzyni. Coś jeszcze jest do zebrania? Tutaj nie przyjdziemy, tutaj nie przyjdziemy, czyli jedyna droga wyjścia jest tędy. Coś mamy tutaj? Ciekawego? Nie. Jest i tutaj. Zobaczmy, gdzie nas to zaniesie jeszcze. Wespnij się. Gdzie dojdziemy?
By the North Wind. Such a grand city wall. This must be Aphis.
No i znowu oficjalnie zaczyna się dopiero gra. Asterigos Curse of the Stars.
They must have found a way to get in somewhere around here.
Tu mamy ten właśnie kolejny jakby save point. Dobrze, tak właśnie się prezentowały pierwsze wrażenia, pierwsze minuty z gameplayu z gry Asterigos Curse of the Stars na PlayStation pięć. Dajcie znać, czy film się podobał, zostawcie subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!